Dzisiejszy film jest o Was. Od kilku miesięcy prowadzę na moim kanale ankiety, w których pytam Was o rzeczy związane z medycyną estetyczną. Dzisiaj pokażę Wam dziesięć najciekawszych ankiet, a także skomentuję Wasze odpowiedzi, a także powiem, czy się z nimi zgadzam, czy też nie. Jest takie powiedzenie: jeżeli ja mam dwie nogi, a mój pies ma nóg cztery, to razem średnio mamy po trzy nogi. Lekcja z tego powiedzenia jest taka, że nie zawsze odpowiedzi w ankietach pokrywają się ze zdaniem ogółu, zwłaszcza jeśli próba badawcza jest mała. Jednak tutaj na moim kanale zdecydowanie nie jest Was mało. Jestem przeogromnie szczęśliwa, że jest Was już tutaj prawie pięćdziesiąt tysięcy subskrybentów. Co ważne, aż siedemdziesiąt trzy procent osób, które obejrzało moje filmy, nie subskrybuje kanału. Dlatego jeśli jesteś jedną z tych osób, to już teraz kliknij dzwoneczek, subskrybuj i zobacz, co mam do powiedzenia dalej w tym filmie. Ankieta numer jeden. Z jakim problemem przyszłaś po raz pierwszy do gabinetu medycyny estetycznej? Najwięcej z Was odpowiedziało, że tym pierwszym, głównym problemem, dla którego zgłosiliście się do gabinetu, to lwia zmarszczka. Czy mnie to dziwi? Absolutnie nie. Także w moim gabinecie widzę to, że ten problem lwiej zmarszczki, a co za tym stoi, tej groźnej, niezadowolonej, zmartwionej miny, dotyczy wielu z nas. Zresztą tak samo było i u mnie. I ten zabieg z toksyną botulinową na lwią zmarszczkę to był ten pierwszy zabieg, który wykonałam u siebie. Dzięki tej ankiecie widzimy jeszcze jeden, nie taki oczywisty wniosek. Zaraz na drugim miejscu po lwiej zmarszczce znalazła się chęć poprawy jakości skóry. I wiecie co? Bardzo mnie to cieszy, dlatego że właśnie na tym głównie polega medycyna estetyczna. I cieszy mnie, że to jest także ten główny cel dla Was. W pewnym momencie naszego życia już stosowane kremy na skórę nie pomagają tak, jakbyśmy chcieli, żeby pomagały. Dlatego musimy trochę się wspomóc. Nie musimy, ale raczej chcemy się wspomóc tą medycyną estetyczną, żeby nasza skóra po prostu była lepszej jakości. Ankieta numer dwa. I wyniki tej ankiety na pewno Was zaskoczą, więc jeśli teraz nie siedzicie, to usiądźcie. <laughs> Zapytałam Was, czy kremy z filtrem powodują raka. Na tysiąc trzysta osób, które wzięły udział w tej ankiecie, aż osiemnaście procent z nich odpowiedziało, że tak, kremy z filtrem powodują raka. To aż dwieście trzydzieści cztery osoby. Serdecznie zapraszam wszystkie te dwieście trzydzieści cztery osoby do obejrzenia filmu na temat kremu z filtrem, który tutaj nagrałam, w którym rozkładam ten temat na czynniki pierwsze, także temat właśnie tego, czy kremy z filtrem powodują raka. Pozostałe tysiąc sześćdziesiąt sześć osób odpowiedziało, że kremy z filtrem nie powodują raka i brawa dla tych osób, piątka dla Was. Przyznam szczerze, że nie wiem do końca, jak interpretować odpowiedzi, które zobaczyłam w ankiecie numer trzy. Wydaje mi się, że ja w tym wszystkim trochę zawiniłam i mogłam trochę skopać sprawę z sformułowaniem tego pytania i nie do końca mogłam odnieść się precyzyjnie do tego, o co w zasadzie mi chodziło. Chodziło mi o to, że dużo starszych osób, które znam, w tym na przykład moja własna rodzona mama, <laughs> często mówi o tym, że ma powiedzmy sześćdziesiąt pięć lat, ale w środku czuje się tak, jakby cały czas miała czterdzieści. I właśnie to chciałam sprawdzić w tej ankiecie. Czyli to, czy faktycznie czujemy się młodziej niż wyglądamy. Wyniki były jednak zupełnie odwrotne. To znaczy, że najpopularniejszą odpowiedzią było to, że wyglądacie młodziej niż tak naprawdę się czujecie. Można to też sformułować trochę inaczej i powiedzieć, że czujecie się starzej niż na swój wiek. Co o tym sądzę? Wydaje mi się, że nie wzięłam pod uwagę jednej kwestii. Nie wszyscy subskrybenci mojego kanału to osoby w wieku mojej mamy. Dlatego specjalnie na tę okazję sprawdziłam demograficzne statystyki mojego kanału i okazuje się, że głównymi obserwatorami, subskrybentami mojego kanału są kobiety w wieku lat od trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu czterech. Jeśli więc jesteś osobą właśnie w tym przedziale wiekowym i czujesz się starzej niż wyglądasz, to mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Za jakiś czas prawdopodobnie będziesz czuć się młodziej niż wyglądasz. W ankiecie czwartej zapytałam Was o Waszą codzienną domową pielęgnację, dlatego że ta domowa pielęgnacja jest dużo ważniejsza niż zabiegi z medycyny estetycznej. Pytanie dotyczyło stosowania witaminy C w postaci serum na skórę. To mój absolutny faworyt, jeśli chodzi o codzienną pielęgnację, który działa bardzo dobrze i ochronnie na naszą skórę. I szczęśliwie ponad połowa z Was odpowiedziała, że tak, stosuje codziennie takie serum na swoją skórę. To świetna sprawa, dlatego że w perspektywie lat będziecie widzieć duże korzyści dla swojej skóry. Mniejsze przebarwienia, rozjaśnienie skóry i powolniejsze starzenie się. Ważne jednak, aby witamina C, której używacie, była bardzo dobrej jakości, dlatego że jest to substancja, która po otwarciu kosmetyku ulega bardzo łatwemu degradowaniu się, a przez to może szybko stracić swoje właściwości. I docelowo może okazać się, że w zasadzie tylko Wam się wydaje, że stosujecie tę witaminę C. Więc jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat właśnie witaminy C w stosowaniu na skórę, to później zajrzyj do tego filmu. O ile bardzo cieszyłam się, jak dobrze Wam poszło w ankiecie numer cztery, to już w ankiecie numer pięć trochę się pogrążyliście. Przyznaję jednak, że pytanie było dość trudne i trochę podchwytliwe. Zapytałam Was, czy kremy z filtrem blokują naturalną produkcję witaminy D. Większość z nas pamięta ze szkoły, że witamina D to witamina słońca. I to właśnie słońce, i to właśnie promieniowanie słoneczne potrzebne jest do tego, żeby tę witaminę D wyprodukować w naszym organizmie. I wiecie co? To prawda. Prawdą jest jednak też to, że większość Polaków ma niedobory witaminy D w okresie zimowym. Jednak mimo tego, że potrzebujemy słońca do produkowania witaminy D i mimo tego, że faktycznie zimą nie mamy wystarczająco tego promieniowania słonecznego, tego słońca, żeby tą witaminę D wytworzyć, to kremy z filtrem nie blokują tej naturalnej syntezy witaminy D. Dlaczego tak jest? Po odpowiedź zapraszam Was do tego filmu, w którym zebrałam wszystkie informacje, łącznie z badaniami, dlatego po wysłuchaniu tego filmu gorąco zapraszam, żebyście wysłuchali, co mam do powiedzenia w sprawie witaminy D. Ankieta numer sześć, którą teraz Wam przedstawię, stawia w bardzo złym świetle lekarzy medycyny estetycznej. Gotowi? Zapytałam Was, ile trwała Wasza pierwsza konsultacja z medycyny estetycznej. Zwracam uwagę, że pierwsza konsultacja to sytuacja, kiedy spotykają się dwie obce osoby. Po raz pierwszy lekarz i pacjent. W takim momencie trzeba się jak najlepiej poznać, przedstawić, opowiedzieć o sobie praktycznie wszystko, ponieważ dużo ważniejsze od samego zabiegu medycyny estetycznej jest styl życia, pielęgnacja, codzienne nawyki żywieniowe. O tym także trzeba porozmawiać na takiej konsultacji. Pacjent powinien mieć czas na to, żeby wyrazić swoje potrzeby, żeby powiedzieć, dlaczego zjawił się w takim gabinecie, jakie są jego oczekiwania, jakie są jego wymagania. Poza tym, oczywiście podczas konsultacji ma miejsce badanie i ocena jakości skóry, a także ustalenie planu działania, który często nie jest tylko jednym zabiegiem, a całym długofalowym planem zabiegowym. Oczywiście trzeba także porozmawiać na temat każdego jednego rodzaju zabiegu. Odnośnie tego, czego możemy się po takim zabiegu spodziewać, kiedy mamy oczekiwać efektów i jakich efektów możemy się spodziewać, a także o tym, co mogłoby pójść nie tak. I teraz duża uwaga. W ankiecie pięćdziesiąt siedem procent z Was odpowiedziało, że właśnie ta konsultacja, ta pierwsza ważna konsultacja trwała u Was mniej niż piętnaście minut. Pamiętam, że kiedy widziałam po raz pierwszy wyniki tej ankiety, zrobiło mi się tak po prostu smutno, dlatego że żeby były dobre efekty z medycyny estetycznej, żebyśmy byli zadowoleni z tego, co dla siebie robimy, musimy mieć tą dobrą relację lekarza z pacjentem, musimy być po tej samej stronie i zarówno lekarz, ale też i przede wszystkim pacjent musi wiedzieć, co robimy i dlaczego to robimy. Po tej ankiecie dobitnie widać, że tego czasu zdecydowanie brakuje. Zachęcam Was jednak do tego, że jeśli czujecie, że podczas takiej konsultacji nie wszystko rozumiecie, albo że ta konsultacja dzieje się w pośpiechu, po prostu zareagujcie. Możecie zadać wszystkie, nawet te potencjalnie głupie pytania, a lekarz ma obowiązek na nie wszystkie odpowiedzieć tak, żebyście to zrozumieli. Jeśli mimo dopytywania macie luki informacyjne, to pamiętajcie, że takiego zabiegu wcale nie musicie robić w tym konkretnym dniu i w tym konkretnym miejscu. Zawsze możecie poczekać, wstrzymać się z zabiegiem, przemyśleć sytuację, doczytać może w innym miejscu albo dopytać w innym miejscu. Pamiętajcie, że przy takim zabiegu musicie się czuć maksymalnie komfortowo i musicie wiedzieć wszystko, co będzie się działo z waszym własnym organizmem. Dla wyrównania atmosfery po tej najsmutniejszej ankiecie w całym tym filmie mam dla Was tą najbardziej radosną. W ankiecie siódmej zapytałam Was, czy dbacie o swoją skórę teraz lepiej niż pięć lat temu. Zdecydowana większość z Was odpowiedziała, że tak.
To bardzo dobra wiadomość. Myślę, że wraz z wiekiem coraz bardziej doceniamy to, że mamy jedno życie, jedno ciało, jeden umysł i musimy o to wszystko dbać i pielęgnować. Zdajemy sobie też sprawę, że wiele problemów zdrowotnych możemy powodować sobie sami, także jeśli chodzi o skórę i jej jakość. Właściwie to o samej sobie mogłabym powiedzieć dokładnie to samo. O ile od lat kochałam sport i cały czas ćwiczę kilka razy w tygodniu, to w ostatnich latach na pewno na plus poprawiłam jakość swojego snu oraz jakość swojej diety. Uważam jednak, że dbanie o siebie to nie jest tylko trzymanie maksymalnego rygoru, jeśli chodzi o sport czy dietę. Warto także zadbać w swoim życiu o higienę umysłową i dobrą energię. Dlatego bardzo się cieszę, że prawie wszyscy z nas tutaj obecni rozwijamy się w tym zakresie. Piątka dla nas. <laughs> W ankiecie numer osiem zapytałam Was, jakiego zabiegu obawiacie się najbardziej. I to był dla mnie lekki szok. Stres w gabinecie medycyny estetycznej i obawy przed zabiegiem to coś, co towarzyszy większości z nas, zwłaszcza przy tym pierwszym zabiegu. Dlatego zapytałam się o to, jakiego zabiegu obawiacie się najbardziej. I mam bardzo ciekawą obserwację. Nie chodzi mi wcale o to, że większość z Was najbardziej obawia się liftingu chirurgicznego. To całkowicie słuszne i zrozumiałe. Operacja jest po prostu najbardziej ryzykowna ze wszystkich zabiegów i daje nieodwracalne efekty, co nie zawsze jest plusem. Jednak popatrzmy dalej na wyniki tej ankiety. Zwróćcie uwagę, że ponad połowa osób, które odpowiedziały w tej ankiecie, obawia się zabiegu z toksyną botulinową bardziej niż zabiegu z użyciem kwasu hialuronowego. Dlaczego mnie to szokuje? Dlatego, że najgorszym powikłaniem po zastosowaniu toksyny botulinowej jest na przykład opadnięcie powieki albo porażenie nie tego mięśnia, który chcemy. Ale efekt ten jest całkowicie odwracalny. Natomiast najgorszym powikłaniem po kwasie hialuronowym to martwica skóry lub ślepota. Wydaje mi się, że wyniki w tej ankiecie są takie, dlatego że zabiegi z kwasem hialuronowym są dużo bardziej popularne niż te z toksyną botulinową. Poza tym toksyna botulinowa jest lekiem, a kwas hialuronowy tylko wyrobem medycznym, więc co takiego złego może zrobić? Dodatkowo patrząc, widzimy, ile osób ma powiększone usta i skoro wszystko było w porządku, to jak to się może zdarzyć, że po kwasie hialuronowym coś pójdzie nie tak? I faktycznie obszar ust i modelowanie ust jest to zabieg dużo bardziej bezpieczny niż na przykład wypełnienie lwiej zmarszczki albo modelowanie nosa. Jednak pamiętajmy o tym, że to właśnie kwas hialuronowy jest winowajcą tych najgorszych i najgroźniejszych powikłań, jeśli chodzi o medycynę estetyczną. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, to kliknij ten link, który tutaj się pojawi, będzie chyba w opisie, ale dopiero po tym, jak obejrzysz ten film do końca. W pewnym momencie zaciekawiło mnie także, ile faktycznie z Was wykonuje u siebie zabiegi medycyny estetycznej. Zapytałam więc Was może trochę podchwytliwie, jakie zabiegi medycyny estetycznej wykonujesz u siebie najczęściej. I okazuje się, że równo połowa z Was nie wykonuje u siebie żadnych zabiegów medycyny estetycznej. To dla mnie bardzo miłe, że oglądacie moje filmy i to dlatego, że bardzo często staram się Wam przemycić trochę tych informacji tutaj na kanale o tym, że to właśnie nie zabiegi medycyny estetycznej przeważają W tym mądrym dbaniu o swój wygląd, ale przede wszystkim to, jak wygląda nasza codzienność. Mam nadzieję, że osoby, które nie wykonują żadnych zabiegów z medycyny estetycznej, będą cały czas znajdować dla siebie ważne i ciekawe informacje na temat, jak mądrze dbać o swój wygląd. A obiecuję Wam, że mam dużo mega pomysłów na kolejne materiały. Swoją drogą ciekawa jestem, ile osób, które nie robią u siebie zabiegów z medycyny estetycznej, tak naprawdę je rozważa. I w zasadzie to ogląda te filmy dlatego, że robi research, chce trochę więcej dowiedzieć się na ten temat i sprawdzają, czy to w ogóle może być coś dla nich. Jeśli jesteś jedną z takich osób, które nie robiły zabiegu, ale go rozważają, koniecznie daj mi znać w komentarzu. Napisz także, czego chciałabyś się dowiedzieć przed zabiegami. Ostatnia ankieta, ankieta dziesiąta, to jest ankieta, która jest najważniejsza dla mnie. Zapytałam Was ostatnio, dlaczego zmieniacie gabinety medycyny estetycznej. Chciałam poznać powód, dla którego szukacie nowego miejsca. Z doświadczenia wiem, że odwiedzając gabinet medycyny estetycznej, wszystko ma znaczenie. Popatrzmy więc, co ma znaczenie dla Was. Nie jest dla mnie zaskoczeniem, że w pierwszej kolejności liczą się efekty. Jeśli nie są one zadowalające, to wtedy najchętniej zmieniacie gabinet. Jest to zupełnie uzasadnione. Na drugim miejscu były wysokie ceny. Na trzecim słaba jakość obsługi ze strony lekarza. Najbardziej w tych wynikach ankiety zaskoczyło mnie to, że jakość obsługi recepcji nie jest dla Was taka ważna. I tutaj się nie zgadzamy. Z mojego punktu widzenia opiekun pacjenta, recepcjonista to bardzo ważna osoba do tego, żebyście poczuli się dobrze w danym miejscu. To z reguły pierwsza osoba, z którą wchodzicie w interakcję, albo na przykład podczas rozmowy telefonicznej, albo na żywo po przekroczeniu progu gabinetu. Moim zdaniem recepcjonista to wizytówka gabinetu i jego praca jest bardzo odpowiedzialna i ważna. Z tej ankiety, a także z komentarzy pod nią wynika jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. W medycynie estetycznej wszystko powinno się zgadzać. Zarówno efekty, komunikacja, jak i jakość wykonywanej usługi. Medycyna estetyczna jest specyficzna, dlatego że pacjenci, którzy nas odwiedzają, są zdrowi. To znaczy, że nie przychodzą do nas z obowiązku, a po prostu z chęci. I dlatego właśnie trzeba myśleć o wszystkim, żebyście Wy byli na maksa zadowoleni. Na koniec powiem Wam, że naprawdę bardzo lubię robić ankiety tutaj na moim kanale. To dlatego, że dzięki tym ankietom możemy poznać się lepiej. Jestem naprawdę bardzo wdzięczna, że jesteśmy tutaj tak licznie zgromadzeni i biorę sobie każde Wasze zdanie prosto do serca. To tymi ankietami mówicie mi, co jest dla Was ważne i o czym powinnam mówić w kolejnym filmie. Na koniec ostatnia ankieta dla Was, czyli czy podobał Wam się taki inny, nietypowy film? Jeśli tak, to dajcie mi łapkę w górę, napiszcie komentarz i zasubskrybujcie kanał. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych filmach.